Dlaczego nie poszłyśmy z chłopakami do tej starej kopalni?
Bo dostałyśmy inne zadanie.
Tu nie ma żywej duszy. I najlepiej, żeby tak zostało.
To tylko wiatr. To tylko sowa. O, o, to znak, żeby wiać.
Tam jest kopalnia. Ty przeszukasz budynek, a ja zajrzę do szybu.
A! Zaraz. Po co ja panikuję? To tylko pan Kociokwik w przebraniu ducha. Przez chwilę napędził mi pan niezłego stracha. Chce pan, żebym wrócił do pałacu? Musi pan tak ciągle upiornie jęczeć? Ale to dobrze, że pana spotkałem. We dwójkę zawsze raźniej, co? O! O, serwus, panie Kociokwik. Zaraz do pana dołączę, tylko najpierw wrócę z panem do pałacu i... A! A! Drugi duch!
Duchy, chodu!
Przedziwna sprawa. Tu działają złowieszcze siły. To bez sensu.
Przecież kapitan Ponuras nie może mieć dwóch duchów.
Duchy chciały nas odciągnąć od starej kopalni.
Zależało im, żebyśmy tam czegoś nie znaleźli.
A właśnie w pobliżu tej kopalni Scooby zwęszył trop kapitana.
Mamy odpowiedź! Wracajmy tam, zanim znowu zjawią się duchy.